Welcome to the 1 Minute Apologist. 1 Minute Apologist. Apologetics seeks to give credible answers to curious questions, to give a defense.
Co jest najbardziej niemiłosierną rzeczą, jaką chrześcijanin może zrobić homoseksualiście?
What is the most unloving thing a Christian can do to a homosexual? I believe it's possible that the most unloving thing that a Christian can do to a homosexual is to fail to tell him or her the truth.
Wierzę, iż najbardziej niemiłosierną rzeczą, którą chrześcijanin może zrobić homoseksualiście, jest nie powiedzieć mu lub jej prawdy. W czasach, gdy Kościół znajduje się pod stałą presją świata i często ulega jego żądaniom, ogromnie ważne jest, by Kościół zjednoczył się i mówił prawdę w miłości.
In a time where the church is pandering to culture, placating its every desire, it's never been more imperative than right now for the church to come together and speak the truth in love. The church is addicted to going from one extreme to the next.
Kościół ma tendencję do popadania w skrajności. Był taki czas, gdy Kościół miał tendencję do uderzania w bęben prawdy i to za cenę okazywania miłości.
There was a time where the church was addicted to pounding the truth drum at the expense of sharing love. But now the pendulum is swung, and now we are pounding the love drum without speaking the truth.
Lecz dzisiaj wahadło przesunęło się w drugą stronę i uderzamy w bęben miłości, zapominając przy tym o prawdzie.
We need to speak the truth in love.
Musimy nauczyć się mówić prawdę w miłości.
We need to bring both of those together in a nice relationship where we can model what it looks like to be honest.
Musimy pogodzić te dwie rzeczy w mądry sposób, który pozwoli nam stworzyć model chrześcijańskiej szczerości.
In fact, I believe one of the reasons that we're not telling the truth is not because we love the homosexual community, but because we love ourselves so much that we fear what people are going to think of us.
Uważam, że jednym z powodów, dla którego nie mówimy prawdy, nie jest fakt, że tak bardzo miłujemy homoseksualistów, lecz że miłujemy siebie tak bardzo, iż boimy się, co ludzie o nas pomyślą.
And I believe we need to put the truth ahead of how we're perceived, but we need to do it in a loving, gracious manner.
Wierzę, że musimy postawić prawdę ponad obawę o to, jak będziemy postrzegani. Należy to jednak robić w sposób pełen miłości.
This is not either or.
Nie musimy wybierać pomiędzy prawdą i miłością.
Never before have we seen so many movements being more bold and the church staying so silent.
Nigdy wcześniej nie obserwowano tak wielu światopoglądów twardo obstających przy swoim, gdy Kościół milczy.
Pluralists are being bold about their pluralism.
Pluraliści twardo obstają przy pluralizmie.
Muslims are being bold about their Islamic beliefs.
Muzułmanie twardo bronią swojej wiary.
The homosexual movement is being bold about what they believe.
Homoseksualiści twardo bronią swojego stylu życia.
But the church, in the name of love, has gone silent.
Lecz Kościół w imię miłości zamilkł. Musimy otworzyć nasze usta i mówić.
We need to speak up as a church. The late Walter Martin once said this, and I quote, "Controversy for its own sake is a sin, but controversy for the sake of truth is a divine mandate."
Jak powiedział kiedyś pastor Walter Martin, spieranie się dla samego sporu jest grzechem, lecz spór ze względu na prawdę jest Bożym nakazem. Wiemy, co mówi Pismo Święte.
We know that the Bible has been clear.
Pytanie więc, czy odważymy się tym dzielić z miłością?
The question is, can you share what's clear in a compassionate way?